Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Dodek. To jest kolejny materiał z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Dzisiaj pojedziemy sobie do sklepu po moją nową, używaną beczkę na wodę. Podjąłem taką decyzję, gdyż tak jak sobie patrzyłem, cena tego mleka nadal jest taka dosyć fajna i mam zamiar go sprzedać. Niestety w obecnej sytuacji mam zablokowaną tą swoją dużą beczkę, dlatego też postanowiłem ją rozluzować. Tym bardziej, że tego mleka jest prawie osiem tysięcy, więc myślę, że tak na spokojnie licząc, zakup tej używanej beczki mi się zwróci. Natomiast na przyszłość, na tego typu sytuacje nie będę musiał już się w żaden sposób blokować. Dlatego też, no mówię, podjąłem taką decyzję. Więc motywem przewodnim dzisiejszego odcinka będzie sprzedaż mleka. Pierwsza tutaj na tej serii. I niestety obawiam się, że możliwe, że ostatnia. E, aczkolwiek zobaczymy, co sytuacja przyniesie. E, beczka ma trzy tysiące sześćset litrów. Dzięki uprzejmości właściciela naszego sklepu udało mi się ją wyhaczyć w miarę tanio. Znalazł mi, że tak powiem, używaną wersję. Mam nadzieję, że nie będzie z nią żadnych problemów. Poprzednio miałem problem tutaj na serii, żeby ją zatankować. Za beczkę zapłaciłem około dziesięć tysięcy, więc myślę, że po dzisiejszym odcinku ten zakup mi się w miarę szybko zwróci. Poza odcinkiem, tak jak mówiłem, dokończyłem orkę tamtej łąki z tyłu. Posiałem lucernę. Na razie czekam, aż wykiełkuje.
I ogólnie jestem na etapie... A nie, czemu ja tędy pojechałem? Ogólnie jestem na etapie czekania, aż e, wszystkie uprawy będą gotowe do tego, żeby je można było kosić. Ok. Także beczkowóz jest uzupełniony. Ja się pozwolę przesiąść do swojego dużego ciągnika, gdyż no, ta beczka będzie już troszkę ważyła, tam będzie osiem ton. Poza tym e, będę poruszał się po drogach publicznych. Skup mleka widzę jest tutaj koło e, hodowcy zwierząt, także czeka nas kawałek drogi.
Tu z tego co widzę, to zaraz będziemy mieli kolejne krówki. Więc myślę, że ilość tego mleka się odpowiednio zwiększy, więc jest szansa, że możliwe, jest szansa, że uda nam się to mleko tutaj sprzedać jeszcze na tej serii. Aczkolwiek nie zakładam. Oj. Dobra. To jest chyba wjazd do punktu czerpania wody. Wydaje mi się, że to jest tutaj. Aczkolwiek nie jestem do końca pewien, zaraz zobaczymy. Tak, to jest tu, więc była to jakaś długa wycieczka. No i sprzedajemy mleczko. Jestem bardzo ciekaw, ile zarobię. Tak liczyłem w granicach dwudziestu paru tysięcy. No i się nie przeliczyłem, niecałe dwadzieścia cztery tysiące nam wyszło. To już sprawdziłem, to jest taka droga, po której nic nie jeździ. Natomiast tutaj już trzeba będzie włączyć w miarę ostrożnie do ruchu. Dobra, i ogień. Trzeba uważać na tych pieszych, żeby nikogo nie potrącić. No i można powiedzieć, że pierwsza sprzedaż mleka już za nami. Wyłączę ten migacz.
Więc myślę, że pieniążki też fajne z tego wyszły. Żałuję troszkę, że dopiero teraz mogłem to zrobić, niestety nie wcześniej. No ale różne okoliczności były mało sprzyjające. Się teraz zastanawiam, gdzie tą beczkę odstawić. Śmignę przez łąkę i myślę, że chyba ją zostawię w stodole. Tak chyba będzie najbezpieczniej, najpewniej. Mam już przygotowany opryskiwacz z, ze środkiem chwastobójczym, żeby tą lucernę potraktować odpowiednio. A myślę, że spróbuję zrobić coś takiego. O. Z tą przyczepą będzie mi łatwiej tam wycofać, wymanewrować. A nie. O, właśnie tak, o to mi chodziło. Tutaj może się jeszcze przytulę bardziej do tego koryta, tak żeby te krowy mogły sobie swobodnie z niego korzystać. O, i myślę, że tu ją sobie mogę spokojnie zostawić.
Natomiast tą na razie tutaj jeszcze raz sobie spokojnie postawimy. Inaczej to zrobię, bo coś mi tu nie wychodzi. Mam nadzieję, że się... Ło! No to już było mega wtopa. Ja w ogóle zapomniałem, że te widły do bel tam sobie stoją tak bezkarnie. Ja je zabiorę sąsiadowi z podwórka, żeby się nie zdenerwował. Już i tak mu, że tak powiem, po tutaj tej rzodkwi oleistej pojeździłem. Myślę, że się też nie będzie za bardzo denerwował. Okej. Tak więc ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i trzymajcie się. Cześć.